Sławek Mentzen w swojej próbie zaorania lewaków, Żydów i gejów poszedł tak daleko, że tym razem zaorał sam siebie. Posłuchajcie.
Zastanawialiście się kiedyś, czemu w Zakopanem robi się zdjęcia z białym, polarnym, nie mającym nic wspólnego z polskimi górami misiem? Ten biały miś wypada lepiej na zdjęciach niż groźny, brunatny niedźwiedź.
No i dokładnie tak samo jest z Konfederacją. Lepiej sobie zrobić zdjęcie i wystawić na czołówkę listy ładnego chłopca w ładnej, białej, czystej koszuli, niż brunatnego bosaka, czerwonego Brauna albo ruskiego Mikiego. Przecież z nimi nikt sobie zdjęcia nie zrobi, bo to są brunatne koszule niedźwiedzi gryzli.
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
I wiecie co, tak na koniec wam powiem, zauważyłem, że im mniej wszyscy, z dziennikarzami włącznie, zajmujemy się Konfederacją, tym bardziej oni walczą o atencję. To tacy chłopcy z przerośniętym ego, którzy muszą zawsze być na pierwszych stronach gazet, więc uwierzcie mi, im mniej się będziemy nimi zajmować, tym ta atencja będzie pochłaniała im więcej czasu i energii i tym więcej głupich błędów, takich jak ten przed chwilą, będą chłopcy w brunatnych koszulach gryzli robili.